Dziewczyna mojego taty zaczęła się zachowywać tak, jakby była moją mamą, mimo że jest tylko o 2 lata starsza ode mnie. Mam 26 lat, a ta kobieta ma tylko 2 lata więcej ode mnie. Kiedy mój tata po raz pierwszy przedstawił ją rodzinie, powiedział, że ma 34 lata, ale poszukałam informacji w internecie, bo nie wyglądała na tyle. Pomyślałam, muszę się dowiedzieć, kto robi jej botoks, bo jeśli naprawdę ma 34 lata, wygląda niesamowicie. I cóż, nie miała 34 lat. W rzeczywistości, kiedy poznałam tę kobietę po raz pierwszy, miała tylko 24 lata, a ja miałam 22. Spotykali się przez jakiś czas, potem zerwali na 2 lata i myślałam, że to koniec. Że nigdy więcej jej nie zobaczę, dzięki Bogu. Ale nie. Zgadnij, kto pojawił się na mojej kolacji z okazji Święta Dziękczynienia w tym roku bez zaproszenia i jako niespodzianka? Moja siostra, to znaczy moja macocha. Sama nie wiem. Zawsze była między nami dziwna dynamika, bo jest praktycznie w moim wieku i spotyka się z moim tatą. Ale zawsze udawało nam się utrzymać uprzejmą, powierzchowną rozmowę. Nigdy nie próbowałam jej naprawdę poznać, można mnie za to winić. Zazwyczaj trzymała się z boku, blisko taty, wiedząc, że sytuacja jest nie. Ale wszystko to całkowicie się zmieniło podczas naszego rodzinnego wyjazdu w ten weekend. Mój tata, siostra i ja zawsze jeździmy do jego domku w lesie raz do roku, tylko po to, by spędzić trochę czasu razem. To miła rodzinna tradycja. Ale wyobraź sobie moje zaskoczenie, kiedy przyjechałam i zobaczyłam nikogo innego jak dziewczynę mojego taty. Aż mnie odrzuca, kiedy to mówię, biorąc pod uwagę różnicę wieku. Nie dał nam znać, nic nie powiedział, że ją zabiera. I szczerze mówiąc, jeśli chciał ją zabrać, w porządku, to jego decyzja, może robić co chce, ale przynajmniej niech da znać, żeby nie robić nam niespodzianek. I bądźmy szczerzy, nigdy nie wyobrażałam sobie tej kobiety spędzającej cały weekend w lesie. Ona jest zasadniczo jego sugar baby. On robi dla niej wszystko, płaci za wszystkie rachunki, kupuje jej wszystko, czego chce, nosi tylko markowe ubrania, jeździ drogim samochodem, który kupił jej mój tata. Mój tata nigdy nie kupił ani mnie, ani mojej siostrze takiego dobrego samochodu. Ona żyje luksusowym życiem na koszt mojego taty. Ta dziewczyna wyglądała jak sarna wychodząca z samochodu, próbując chodzić po ziemi i liściach w swoich eleganckich botkach. Kocham eleganckie botki, ale jest na nie czas i miejsce, a domek w lesie zdecydowanie nim nie jest. I zaraz po wejściu do domku zaczęła zachowywać się dziwnie, dając jasno do zrozumienia, że moja siostra i ja jesteśmy z zupełnie innego pokolenia niż ona. Na przykład zaczęła nam tłumaczyć, czym był Vine. Powiedziała coś w stylu: och, za moich czasów mieliśmy Vine zamiast TikToka, to było najlepsze, szkoda, że nie miałyście okazji tego doświadczyć. A ja na to przecież doświadczyłam, miałam Vine, a jesteśmy w tym samym wieku. Później moja siostra i ja żartowałyśmy sobie i śmiałyśmy się, jak to robią siostry, a ona nagle pojawiła się i powiedziała: dziewczynki, przestańcie, tonem superautorytarnym. Pomyślałam, do kogo ty mówisz?
Bo chyba nie do mnie i do mojej siostry. Myślę, że sądziła, że się kłócimy czy coś, ale nie mogłyśmy się powstrzymać i wybuchnęłyśmy śmiechem. To było absolutnie absurdalne. Zachowywała się tak, jakbyśmy były siedmioletnimi dziewczynkami kłócącymi się o zabawkę. Potem, kiedy moja siostra szła pod prysznic, praktycznie ją zatrzymała i powiedziała: poczekaj, zanim się umyjesz, pozwól, że wyjaśnię, jak działa prysznic, bo może być mylący. To jest nasz rodzinny domek, gdzie spędzałyśmy weekendy od dzieciństwa, wiemy, jak działa prysznic. Ale przez cały weekend mówiła do nas, jakbyśmy były głupie. Ciągle nazywała nas dziewczynkami, coś w stylu: nie wyglądają dzisiaj słodko dziewczynki? Zawsze słodko, nigdy ładnie, pięknie czy coś takiego, zawsze tylko słodko. Ale najgorsze było, kiedy moja siostra i ja oglądałyśmy film około 10:30 w sobotni wieczór, a ona weszła do salonu i powiedziała: no dobrze, dziewczynki, czas spać. Czas spać. Od kiedy mam ustaloną godzinę snu? A ja wciąż próbowałam być uprzejma ze względu na mojego tatę, więc powiedziałam: och, tylko skończymy ten film i pójdziemy spać. A ona odpowiedziała: nie, to nie tak powiedziałam. Powiedziałam, że czas spać. Teraz jest czas dla dorosłych, by mieli czas dorosłych bez dzieci w pobliżu. Dorośli? Dzieci? Masz 2 lata więcej niż ja. Spotykałaś się z moim tatą, gdy byłaś młodsza niż ja jestem teraz. W tym momencie straciłam cierpliwość. Spojrzałam na nią i powiedziałam: możesz sobie grać w panią domu, żyć na koszt mojego taty, ale nie przyjeżdżaj tu i nie traktuj mnie z wyższością, ani nie traktuj tak mojej siostry. Powiedziałam: nie chcę się z tobą kłócić, ale zapewniam cię, że to nie jest kłótnia, którą chcesz rozpocząć, ani którą mogłabyś wygrać. Pobiegła z płaczem do mojego taty, mówiąc, jaka to byłam dla niej okropna. Dziewczyno, byłam dla ciebie uprzejma przez lata, mimo że ta sytuacja jest dziwna, więc powinnaś dziękować, że to był pierwszy raz, kiedy naprawdę byłam wobec ciebie stanowcza. Już nie wiem, co robić, bo wygląda na to, że ignorowanie jej już nie wchodzi w grę. Po tej nocy w domku pomyślałam, że może mój tata zrozumie mój punkt widzenia, w końcu zawsze starałam się zachować pokój, mimo że cała ta sytuacja była absurdalna. Ale oczywiście nie doceniłam siły, jaką ta kobieta ma nad nim. Następnego ranka atmosfera była napięta, mój tata ledwo na nas patrzył podczas śniadania, a ona siedziała obok niego z tą swoją ofiarową postawą, nawet nie próbując ukryć fałszywych łez, wyraźnie próbując jeszcze bardziej nim manipulować. Mój tata zaczął poważnym tonem: musimy porozmawiać o tym, co się wczoraj wydarzyło. Przewróciłam oczami, wiedziałam, że nadchodzi kazanie, ale nie spodziewałam się, co opowie dalej. Nie wiem, co się z tobą dzieje, ale musisz zacząć traktować Amandę z większym szacunkiem. Szacunek. Nie mogłam powstrzymać się od śmiechu gorzkiego, pełnego niedowierzania. Szacunek. Byłam dla niej uprzejma przez lata, mimo że zachowywała się jak moja opiekunka, a teraz chcesz, żebym traktowała ją jak kogo. Pochylił się do przodu, z twarzą czerwoną ze złości, jak swoją matkę. Te słowa dudniły mi w głowie.
To było jak policzek. Moja prawdziwa matka była niesamowitą kobietą silną, inteligentną, kochającą, a teraz on chce, żebym postawiła tę dziewczynę, bo tym właśnie jest, na tym samym poziomie. Chyba żartujesz, tato. Ta kobieta ma tylko 2 lata więcej ode mnie. Jak możesz oczekiwać, że zobaczę w niej postać matczyną? Amanda oczywiście wykorzystała moment, żeby wtrącić się, delikatnie położyła rękę na jego ramieniu, udając spokój, który wiedziałam, że jest czystą strategią. Nie chcę powodować problemów w rodzinie, chcę tylko być jej częścią, pomóc nam się zjednoczyć. Moja siostra, która do tej pory milczała, wybuchła, pomóc. Traktujesz nas jak dzieci, odkąd przyjechałaś. Chcesz nam jeszcze raz wyjaśnić, jak działa prysznic, na wszelki wypadek? Amanda zrobiła swoją znaną minę oburzenia, a mój tata nie czekał długo, by ją obronić. Dość. Uderzył ręką w stół tak mocno, że aż podskoczyłam. Nie będę tolerować tego zachowania. Amanda jest teraz częścią tej rodziny i obie musicie to zaakceptować. Częścią rodziny. Spojrzałam na niego, próbując to przetrawić. Tato, słyszysz siebie? Ta kobieta jest z tobą dla twoich pieniędzy. Wszyscy to widzą, tylko nie ty. Kropka. To przelało czarę goryczy. Wstał od stołu, wskazując na mnie palcem, wystarczy. Nie pozwolę ci nadal okazywać braku szacunku Amandzie. Jeśli nie możesz tego zaakceptować, może nie powinnaś więcej jeździć na te rodzinne wyjazdy. To zabolało. W zasadzie wykluczał mnie z rodziny przez nią. Amanda w tym czasie ukrywała zadowolony uśmieszek za fałszywymi łzami. Nie mogę uwierzyć, że to mówisz, mój głos drżał z wściekłości i bólu, wybierasz ją kobietę, której ledwo znasz ponad mnie i moją siostrę. Jesteśmy twoimi córkami. Skrzyżował ręce, patrząc na mnie, jakbym to ja była problemem. Może najwyższy czas, żebyś dorosła i przestała zachowywać się jak rozpuszczone dziecko. Amanda próbuje zbudować coś z nami, a ty ją tylko odrzucasz. Moja siostra wstała gotowa do wyjścia. Chodźmy, to absurd. Zanim zdążyłam coś powiedzieć, Amanda znów się wtrąciła tym swoim słodkim, manipulacyjnym głosem, który znałam aż za dobrze. Nie, proszę, nie odchodźcie. Naprawdę chcę to naprawić. Chcę tylko, żebyśmy byli zjednoczoną rodziną. Rodziną. Moja siostra zaśmiała się gorzko. Naprawdę myślisz, że kupisz nas tym fałszywym gadaniem? Nie potrzebujemy cię tutaj. Amanda spojrzała na mojego tatę, który natychmiast ją obronił. Wy dwie musicie przestać atakować Amandę. Ona tu zostaje i musicie się z tym pogodzić. Nic nie powiedziałam, zabrałam swoje rzeczy i wstałam od stołu. Moja siostra poszła za mną. Ale zanim zdążyłyśmy wyjść z domku, mój tata zawołał nas jeszcze raz. Jeśli teraz wyjdziecie, nie myślcie o powrocie, dopóki nie przeprosicie Amandy. Odwróciłam się i spojrzałam mu prosto w oczy. Przeprosić? Proszę cię, tato. Kiedy zrozumiesz, co się naprawdę dzieje, może być już za późno. Wyszłyśmy razem z siostrą bez oglądania się za siebie.
W drodze powrotnej milczenie było ciężkie. Wiedziałam, że w tym momencie coś się zmieniło w naszej rodzinie. Amanda osiągnęła dokładnie to, czego chciała podzielić mnie i moją siostrę z naszym ojcem. Ale wiedziałam, że to się nie skończyło. Ta sytuacja miała się pogorszyć, zanim się polepszy i nie miałam zamiaru się poddać. Jeśli on oczekiwał, że ją przeproszę, to będzie musiał długo czekać. Dni po tym koszmarze w domku były duszne. Cisza między mną a ojcem była cięższa niż jakakolwiek kłótnia, którą wcześniej mieliśmy. Żadnego telefonu, żadnej wiadomości, tylko pustka. Wiedziałam, że jest na mnie zły, ale ja też byłam wściekła na niego i na Amandę, zwłaszcza na Amandę. Zaledwie 3 dni później wydarzyło się to, co nieuniknione: dostałam suchą wiadomość na telefon. Kolacja w domu w piątek 8. Chcę, żeby wszyscy byli obecni, żeby to rozwiązać. Żadnego o proszę, żadnego jak się masz, tylko rozkaz. Westchnęłam. Część mnie nie chciała iść, ale inna część, może bardzo mała, wciąż miała nadzieję, że on zda sobie sprawę z błędu, który popełnia. W piątek poszłam do jego domu, w którym dorastałam, ale gdy przekroczyłam próg, wszystko wydawało się obce, zimne, jakbym była nieznajomą. Amanda już tam była, oczywiście, wygodnie siedząca na kanapie i przeglądająca telefon, jakby ten dom od zawsze był jej. Moja siostra siedziała cicho w drugim rogu salonu, unikając kontaktu wzrokowego. Mój ojciec był w kuchni, a kolacja już była podana. Usiedliśmy przy stole, atmosfera była nieznośna, cisza, wymuszone kęsy i napięcie unoszące się jak gęsta chmura. Ojciec, który zwołał tę kolację, prawie się nie odzywał, tylko jadł, patrząc w talerz. Amanda, jak zawsze, nie przepuściła okazji, by przejąć kontrolę. Skoro nikt nie chce zacząć, powiedziała, odkładając sztućce z impetem na talerz, musimy porozmawiać o tym niedopuszczalnym zachowaniu. Przewróciłam oczami i westchnęłam. O jakim zachowaniu, Amanda? O tym, że nie zgadzam się być przez ciebie traktowana jak dziecko? Uśmiechnęła się, ale ten uśmiech nie miał w sobie ani odrobiny ciepła. Naprawdę myślisz, że możesz dalej okazywać brak szacunku swojemu ojcu i mnie? Pochyliła się nad stołem ze spojrzeniem pełnym pogardy. Jeśli będziesz kontynuować tę postawę, będę musiała zacząć narzucać granice i nie zawaham się dać ci karę. Zrozumiano? Jej słowa rozbrzmiały w salonie. Kara. Nie wiedziałam, czy się śmiać, czy płakać. Spojrzałam na ojca, oczekując jakiejkolwiek reakcji, czegokolwiek, ale on nadal jadł, jakby nic się nie stało. Amanda kontynuowała. Tak naprawdę to już czas, żebyś zrozumiała, że tutaj obowiązuje hierarchia, a jeśli nie nauczysz się szacunku, mogę odebrać ci pewne przywileje. Lubisz tu przychodzić, prawda? No cóż, to może się skończyć. Poczułam ścisk w gardle. Ręce mi drżały.
Nie wiedziałam, co opowiedzieć. Ojciec nadal siedział w milczeniu, udając, że nie słyszy. Mój głos wyszedł cicho, ale pełen bólu. Słyszysz to, tato? To jest to, czego chcesz dla swojej rodziny. Bo ja już nie mogę. Wstałam z krzesła tak gwałtownie, że prawie je przewróciłam. Odchodzę. Wyjeżdżam daleko. Nie zniosę patrzeć, jak pozwalasz, by mnie w ten sposób upokarzała. Nie mogę już dłużej słuchać, jak porównujesz moją matkę do tego, wskazałam na Amandę, która teraz patrzyła na mnie z pogardą. Moja siostra otworzyła szeroko oczy, zaskoczona moim wybuchem. Amanda oczywiście tylko skrzyżowała ramiona z tym swoim zwycięskim uśmieszkiem. Miałam już wychodzić, gdy po raz pierwszy tego wieczoru usłyszałam głos mojego ojca. Poczekaj. Zatrzymałam się, ale się nie odwróciłam. Łzy już zaczynały spływać. On powoli wstał od stołu. Ciszę przerwał ciężki dźwięk jego kroków. Amanda, wyjdź. W pokoju zapanowała cisza. Odwróciłam się, nie wierząc w to, co usłyszałam. Amanda była zdezorientowana, parsknęła nerwowym śmiechem. Co powiedziałeś? Ojciec spojrzał na nią z taką stanowczością, jakiej nie widziałam u niego od lat. Słyszałaś mnie. Wyjdź. Teraz. Zamarła na chwilę, ale szybko zaczęła się śmiać, jakby myślała, że żartuje. Nie możesz mówić poważnie. Po wszystkim, co dla ciebie zrobiłam. Ojciec zrobił krok do przodu, powiedziałem, teraz. Żadna kobieta, nikt nie będzie w ten sposób upokarzał mojej córki. Nikt. Kropka. Amanda otworzyła szeroko oczy, całkowicie zszokowana. Spojrzała na mnie, potem na niego i zrozumiała, że nie żartuje. Pożałujesz tego, wyszeptała, zanim chwyciła torebkę i wyszła, trzaskając drzwiami. W domu zapanowała całkowita cisza. Stałam tam, nie wiedząc, co opowiedzieć. Ojciec przetarł twarz dłonią, wyraźnie wyczerpany. Przepraszam, mruknął, ale to przeprosiny brzmiały pusto. Nie cofały wszystkiego, co się wydarzyło. Nie cofały faktu, że zareagował dopiero wtedy, gdy zobaczył, że zamierzam odejść. To nie tylko ona jest problemem, tato, powiedziałam cicho, ale stanowczo. Ty pozwoliłeś, żeby to się stało. Postawiłeś ją ponad nami. Kropka. Nie odpowiedział. Tylko siedział, patrząc w podłogę. Zrobiłam krok do tyłu. Wciąż potrzebuję czasu. Nie wiem ile, ale teraz nie mogę tu zostać. Bez czekania na odpowiedź wzięłam swoje rzeczy i wyszłam. Noc była zimna, ale zimne powietrze przyniosło ulgę. Czułam, jak łzy spływają po policzkach, ale szłam dalej. Mój ojciec mnie obronił, ale szkoda już została wyrządzona. Zajęło mi dużo czasu, by wybaczyć ojcu, ale szczerze myślę, że najpierw musiałam wybaczyć samej sobie. Gniew, który do niego czułam, powoli znikał z czasem, ale nie zniknął z dnia na dzień. Jak mógłby? Nie po tym wszystkim, co się wydarzyło. Ale to, co naprawdę zaczęło nas wyniszczać, to nie był gniew, to była wina.
Cicha, dusząca wina, która rosła z dnia na dzień. Zaczęłam dostrzegać, jak bardzo zmienił się mój ojciec od tamtej nocy. Nie był już tym samym człowiekiem. Ten pewny siebie, stanowczy mężczyzna teraz wydawał się mniejszy, wycofany. Chodził wolniej, zawsze z pochyloną głową, jakby nosił ciężar, którego nie mógł zrzucić. A tym ciężarem była Amanda. Nigdy nic nie powiedział, ale ja to widziałam. Cierpiał. Cierpiał, bo ją wyrzucił, bo wybrał mnie i moją siostrę zamiast niej. I chociaż prawdopodobnie wiedział, że zrobił to, co słuszne, kosztowało go to wiele. Wtedy zaczęłam się zastanawiać, czy ja zrobiłam dobrze. Czy nie posunęłam się za daleko. Amanda była nieznośna, manipulująca, to prawda. Ale czy naprawdę musiałam zmuszać mojego ojca do wyboru? Czy musiałam mu wygarnąć wszystko, co o niej myślę? Może nie. Może powinnam była pozwolić mu samemu odkryć, kim ona naprawdę była. Bo w końcu to nie było moje życie, to było jego. Patrzenie na mojego ojca samotnego, zamkniętego w sobie, zaczęło mnie zżerać. I im więcej czasu mijało, tym częściej się zastanawiałam, czy ten wybór, którego dokonał, był naprawdę z miłości do mnie, czy raczej ze strachu przed utratą jedynej rodziny, jaka mu została. A to boli. Boli bardziej, niż mogłam sobie wyobrazić. A Amanda? Amanda zrobiła to, co zawsze, uciekła. Nie minęło dużo czasu, aż zniknęła. Słyszałam, że przeprowadziła się do innego miasta, do matki. Próbowała jeszcze utrzymywać kontakt z niektórymi osobami stąd, ale nikt nie chciał mieć z nią nic wspólnego. Maska już spadła. Straciła to, na czym najbardziej jej zależało, bezpieczeństwo finansowe, które dawał jej mój ojciec. I zastanawiam się, czy naprawdę kiedykolwiek na nim jej zależało, czy wszystko było tylko dla wygody. Może tęskni za komfortem, stabilnością, a może nie. Może dla niej mój ojciec był tylko kolejną nieudaną inwestycją. Ale szczerze, to już nie ma znaczenia. Liczy się to, co zostało. A to, co zostało, to pustka między mną a moim ojcem, pustka, której czas nie był w stanie całkiem zapełnić. Poszłam dalej, ale nigdy już nie patrzyłam na mojego ojca tak samo. I myślę, że on też nie patrzył na mnie już w ten sam sposób. Może dlatego, że w głębi duszy oboje wiemy, że w tej historii nie było zwycięzców.